Dzień dobry Państwu, witam Państwa w kolejnym odcinku programu KULcast. KULcast to, jak Państwo doskonale wiecie, program nie tylko o tym, co ważne dla katolickiego, społeczności katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. I tak oczywiście będzie i tym razem. Dziś porozmawiamy i sprawdzimy, co słychać u doktorantów Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Z nami jest pan Paweł Marczak, przewodniczący samorządu doktorantów K U L, Szkoła Doktorska K U L w dyscyplinie nauki prawne. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Serdecznie dziękuję za zaproszenie.
Często słyszy pan pytanie, po co ci ten doktorat?
Mm, rzeczywiście jest to pytanie, które, które na początku mojej drogi tutaj w szkole doktorskiej padało dość często i pewnie każdy doktorant słyszy to, to pytanie na, na samym początku, albo jeżeli tylko już ta myśl zacznie mu przechodzić przez głowę, po co ten doktorat?
No i co pan odpowiada takim osobom, które ciekawe są tego wyboru?
Mhm. Może być na, na to pytanie kilka odpowiedzi. Przede wszystkim taką główną odpowiedzią to jest możliwość kontynuacji dalszej pracy naukowej, ale już troszeczkę na, na innym poziomie, bardziej e, zaawansowanym, bardziej profesjonalnym, możliwość prowadzenia badań, możliwość dalszego rozwoju, no i też gdzieś w pewnym stopniu e, możliwość stworzenia sobie, wykreowania sobie miejsca zatrudnienia, e, czy to w uczelni, na której się kształcimy, na której e, odbywamy kształcenie w szkołach doktorskich, czy to w uczelni e, innej, na której będzie zapotrzebowanie na danych specjalistów.
Te moje wcześniejsze pytania, one właściwie zmierzają do takiego pytania bardziej ogólnego, czy w ogóle kariera naukowa to jest dziś współcześnie zajęcie atrakcyjne dla młodego człowieka?
Mhm. I tutaj y, takie, taka odpowiedź jak dla, dla nas, dla prawników, y, to zależy. Y, więc wszystko to zależy oczywiście, y, ale w dalszym ciągu nam w społeczeństwie, u nas w społeczeństwie mamy grono osób i to do, dość spore, zainteresowane właśnie nauką, zainteresowane rozwojem stricte naukowym. I tak, i tutaj się oczywiście znajdują chętni, znajduje się dość sporo adeptów, o czym również świadczy sama rekrutacja na szkoły doktorskie. Otóż szkoły doktorskie są teraz taką elitarną kuźnią talentów, elitarną kuźnią młodych naukowców, którzy mają zasilić kadry uniwersytetów, politechnik, instytutów naukowych. I tutaj ta, ta rekrutacja jest dość, dość wymagająca, dość rygorystyczna, o czym świadczy to, że, że zawsze jest większe zainteresowanie niż, niż tutaj szkoły doktorskie oferują miejsc.
Czyli chęć rozwijania się, prowadzenia badań naukowych jest tą czynnością czy, czy tą perspektywą atrakcyjną, a na ile atrakcyjność samej właśnie kariery naukowej, prestiż pewien społeczny, bo jeśli prześledzimy badania, które pokazują, czy, czy które opisują atrakcyjność, ale też zaufanie społeczne do poszczególnych zawodów. Oczywiście nie, nie widziałem akurat, powiedzmy, doktorów czy doktorantów, młodych osób na takiej liście zawodów, ale oczywiście są na przykład profesorowie akademiccy, naukowcy, taki, wrzućmy Państwa do tej grupy, no to to jest ścisła czołówka. Od lat oczywiście strażacy, ratownicy medyczni, lekarze, farmaceuci, ale naprawdę w typ top pięć, top sześć, osiem na pewno zawsze profesor akademicki, profesor uczelni jest tym zawodem, który cieszy się dużym, wciąż dużym zaufaniem społecznym. To ma znaczenie dla państwa, dla pana?
Z pewnością, z pewnością tak. Tutaj ten doktorat również otwiera taką możliwość, możliwość wypowiadania się z perspektywy autorytetu, z perspektywy autorytetu, który jest uznany wśród społeczeństwa, tak jak pan wspomniał właśnie w tych rankingach zaufania publicznego, w dalszym ciągu, co oczywiście cieszy przedstawiciele nauki, przedstawiciele świata nauki, świata akademickiego, są wys- na wysokim miejscu w tych rankingach, po prostu wzbudzają zaufanie.
Czego nie możemy o wielu innych zawodach powiedzieć, prawda?
Tak.
Trudne czasy też nastały akurat pod tym względem, więc tutaj akurat cały czas świat akademików, powiedziałbym, ma się dobrze.
Ma się dobrze, zgadza się i tutaj też e, sam doktorat, wracając po części do, do pierwszego pytania, e, jeżeli nie ścieżka naukowa stricte, to może właśnie ktoś potrzebuje podbudować sobie e, fundament merytoryczny, naukowy, e, ponieważ przewiduje swoją na przykład swoją dalszą karierę, swój rozwój zawodowy jako ekspert w jakiejś dyscyplinie, w jakiejś branży, w jakimś konsorcjum, w jakiejś firmie, nawet na, w prywatnym rynku. I tutaj rzeczywiście ta podbudowa w postaci tytułu naukowego, co prawda pierwszy stopień, doktor, ale jednak e, pozwala stworzyć pewien autorytet. E, pewien autorytet, który również jest pewnym powiązaniem gwarancji, że ktoś potrafi zanalizować materiały, potrafi je e, odrzucić, te właściwe od tych niewłaściwych, potrafi zdefiniować pewne źródła i na podstawie tych obiektywnych kryteriów oprzeć się i wydać jakąś opinię, recenzję.
Mówi pan o y, tym autorytecie. No dzisiaj we współczesnym świecie bardzo często tym, tych autorytetów brakuje.
Zgadza się, autorytetów brakuje. I tutaj też Doktorat, szkoła doktorska, możliwość zdobycia tytułu naukowego doktora jest odpowiedzią, że, że również uzyskując ten tytuł, co oczywiście nie jest zawsze gwarantem, ale również uzyskując ten tytuł, po części stajemy się autorytetem w danej dyscyplinie, w jakiejś wąskiej specjalizacji, w takiej specjalizacji, w której oczywiście przygotowywana była rozprawa doktorska, prowadzone badania, ale to też tworzy podbudowę na dalszą, na dalszą pracę, na dalszy rozwój właśnie w tej dziedzinie, nawet szerzej.
A jak właściwie funkcjonują szkoły doktorskie? No, pytam dlatego, że mogą nas słuchać, oglądać osoby, które być może mają mniejszą wiedzę na ten temat, może studenci, może osoby także spoza środowiska akademickiego. Gdyby no, pan miał powiedzieć o, o, o tej specyfice, to w krótkich żołnierskich słowach, co by to było?
Mhm. Więc tutaj należy przyjąć, że ustawa z dwa tysiące osiemnastego roku zmieniła diametralnie kształcenie.
Czyli mówi pan o tak zwanej ustawie Gowina.
Tak, zgadza się, o ustawie Gowina, a o ustawie dwa zero i ta ustawa diametralnie zmieniła kształcenie doktorantów, ponieważ zniknęły już studia doktoranckie, tak zwane studia trzeciego stopnia. Tym samym doktoranci nie są już studentami studiów trzeciego stopnia i w miejsce studiów trzeciego stopnia, studiów doktoranckich zostały wprowadzone szkoły doktorskie. Wówczas już doktorant nie jest definiowany jako student doktorant, tylko jako, zgadza się, podniesiono rangę, tylko jako, jest definiowany doktorant jako młody naukowiec, to definiuje wprost artykuł trzysta sześćdziesiąty tejże ustawy, a podniesiono rangę również z tego względu, że mm, o wiele teraz trudniej się dostać do szkół doktorskich, o wiele niższe są e, przyjęcia do szkół doktorskich niż miało to miejsce chociażby w studiach trzeciego stopnia.
Czyli trochę podniesiono tę rangę. Ja pamiętam choćby tę dyskusję, która towarzyszyła właśnie tej jednak radykalnej reformie, jeśli chodzi o tę ustawę Gowina. Wtedy i politycy, i eksperci, i środowisko naukowe jakby też chyba było zgodne co do tego, że tego typu działania i ich uzasadnieniem było to, że stawiamy na jakość, a nie na ilość i rzeczywiście widzieliśmy to. Zdaje się, są oczywiście konkretne dane, które mówią, że w latach dwa tysiące jedenastym osiemnastym to było około czterdziestu nawet tysięcy tych studentów na studiach doktoranckich każdego roku. No, no dziś widzimy te, te dane, które mówią o, zdaje się, kilkunastu tysiącach osób, które są słuchaczami szkół doktorskich.
Mhm. Mhm, zgadza się. Gdzieś tutaj w tym starym systemie e, został rozpędzony pe- pewien galop, który, który okazał się jednak ślepą drogą, więc tych doktorantów i później doktorów mm, zaczął być aż nadmiar na rynku. Rynek był troszeczkę przesycony, dlatego stwierdzono, że rzeczywiście może warto zacieśnić, może, może warto zawęzić pewien, pewien pułap możliwości dostania się do szkół doktorskich, żeby po prostu, mówiąc kolokwialnie, nie produkować Produktu w postaci doktora, doktora nauk, tylko żeby rzeczywiście to było coś wyjątkowego dla osób, które naprawdę e, mają pomysł na, na przeprowadzanie ciekawych badań i mają ku temu możliwości.
I są w jakimś gronie elitarnym?
<laughs> Często o tym słyszymy, nam, nam doktorantom zawsze jest miło o tym słyszeć, że
No właśnie pan czuje się, że, że, że jest w takim elitarnym gronie?
nam doktorantom bardzo, bardzo jest miło zawsze słyszeć takie ciepłe słowa, czy to, czy to od prowadzących, czy to od, od rektorów, czy to nawet na, na spotkaniach ministerialnych, że jednak gdzieś tam szkoły doktorskie są elitą, bo taki, bo taki zamysł przyświecał przy tworzeniu szkół doktorskich, żeby to była swoista kuźnia talentów najlepszych dla najlepszych, żeby to był... Yy, Często rektorzy to też określają, że szkoła doktorska jest uniwersytetem w uniwersytecie, czyli coś takim, gdzie, gdzie już rzeczywiście mamy wyselekcjonowane dość mocno osoby, które się tam dostają. Mamy te osoby, które przychodzą już z konkretnym pomysłem, bo to też warto wspomnieć, że do szkoły doktorskiej nie można przyjść tak po prostu, bo nam się zamarzy kariera naukowa, tylko już musimy przy-, przygotować odpowiedni projekt oparty o, o odpowiednie badania, które, które aktualnie są prowadzone w danym temacie, co planujemy stworzyć, co, co planujemy zbadać, co planujemy de facto nowego wnieść do nauki i tenże projekt właśnie jest oceniany przez komisję rekrutacyjną, czy rzeczywiście jest on tak innowacyjny, jak nam, kandydatom do szkoły doktorskiej się wydaje, czy jednak ta innowacja jeszcze nie jest na tyle istotna, żeby, żeby rzeczywiście tę naukę posunęła gdzieś do przodu, bo to jest istotny element doktoratu, że musimy wnieść coś nowego do nauki i posunąć naukę do przodu.
Z ulicy. Czyli zdarzają się takie historie, że ludzie muszą po prostu odejść z kwitkiem?
Zdarzają się takie historie i to nie świadczy o tym, że, że te osoby są źle przygotowane. Po prostu możliwe, że, że w danej rekrutacji ktoś lepszy się trafił, albo bardziej innowacyjny pomysł, lepszy, ciekawszy temat został, mówiąc kolokwialnie, gdzieś sprzedany, bardziej aktualny, poruszony, no i te osoby się rzeczywiście dostają.
Czyli z perspektywy, no bo już jakieś doświadczenia są, pan też jako osoba działająca w samorządzie doktorantów też, też ma. Może pan powiedzieć, że te założenia, te, te kamienie milowe tej reformy udało się zrealizować?
Tutaj ciągle szkoły doktorskie doszlifowują model, bo wiadomo, każdy uniwersytet prowadzi szkołę doktorską, tutaj też ustawa pozwala na to, żeby uniwersytety dowolnie kształtowały szkoły doktorskie, które chcą prowadzić u siebie w swoich murach akademickich. I tutaj, e, jako że ustawa mm, dopuszcza pewną niezależność uniwersytetowi, to uniwersytety poszły różnymi drogami. Niektóre drogi okazały się bardziej e, ciekawe, bardziej e, zasadne, niektóre troszeczkę mniej i tutaj szkoły doktorskie ciągle przechodzą ewolucję. W najbliższym czasie będzie przeprowadzona przez ministerstwo ewaluacja, czyli ocena jakości kształcenia i samych szkół doktorskich.
No i pewne rzeczy zostaną ewentualnie wskazane do poprawy. Pewne rzeczy będą mogły być poprawione, zmodyfikowane, doprecyzowane, żeby kształcenie w szkole doktorskiej i tak naprawdę jakość przyszłych doktorów, przyszłych naukowców była jak najwyższa tutaj.
I będzie miał pan na to wpływ, czy można powiedzieć ma pan na to wpływ, na tę ocenę właśnie, bo pan się znalazł w gronie, w grupie ekspertów właśnie do spraw ewaluacji jakości kształcenia w szkołach do, doktorskich. No i znowu padnie to słowo elita, no bo jednak wąskie grono, w którym pan się znalazł.
Tak, zgadza się. Tutaj ustawa zakłada, że ewaluacja jest przeprowadzona raz na kilka lat i, i w skład zespołu ekspertów, którzy będą przyjeżdżali do szkół doktorskich, dokonywali formalnej i merytorycznej oceny, wchodzą, wchodzi zespół profesorski. Zespół profesorski wskazany przez Komisję Ewaluacji Nauki oraz do każdego zespołu jest wskazywany jeden doktorant przez Krajową Reprezentację Doktorantów. No i tutaj Krajowa Reprezentacja Doktorantów przeprowadziła w ostatnim czasie nabór na, na ekspertów. W wyniku tego trzyetapowego naboru rzeczywiście znalazłem się w gronie osiemnaściorga doktorantów z całej Polski, którzy, którzy będą wskazywani przez, przez przewodniczącego Komisji Ewaluacji Nauki do konkretnych szkół doktorskich do dokonania oceny.
Co KUL na tym zyska, co szkoła doktorska Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego zyska na tym, że no w tym wąskim jednak gronie jest przedstawiciel KUL-u.
Z pewnością jest to, jest to dobra informacja dla nas jako dla, dla jednostki akademickiej, dla nas jako dla KUL-u. Zyskać tutaj możemy chociażby to, że, że eksperci, każdy z ekspertów ma mocno ugruntowaną wiedzę, przede wszystkim z zakresu prawnego, na podstawie dotyczącą rozporządzenia, na podstawie którego zespół powinien dokonywać oceny. I oczywiście posiadanie eksperta w swoich murach pozwoli jeszcze lepiej każdej szkole doktorskiej przygotować się do tej wizytacji, do tej oceny, która zostanie przeprowadzona. I tutaj też warto wspomnieć, że, że taki zespół podczas swojej oceny może zalecić pewne działania naprawcze, które szkoła doktorska winna podjąć, żeby, żeby jeszcze lepiej wypaść w kolejnej ewaluacji za jakiś czas.
I żeby lepiej, bo to jest ten nadrzędny cel, uczyć doktorantów, młodych naukowców właśnie. Chciałbym porozmawiać o, no co, co tu dużo mówić, o pieniądzach, bo pieniądze oczywiście są, są ważne. Być może też rozwiewając pewne mity, które wokół właśnie kształcenia młodych naukowców są, bo jeszcze do niedawna można było często przeczytać, słuchać w różnego rodzaju przekazach, że no żeby zrobić doktorat, trzeba mieć pieniądze i to niemałe, bo, bo mówiło się o nawet kilkudziesięciu tysiącach złotych. Jak jest obecnie? Bo tutaj też ustawa trochę namieszała i trochę zmieniła.
Rzeczywiście ustawa, likwidując studia trzeciego stopnia, które, które były darmowe, ale podczas których e, stypendia wypłacane doktorantom nie zawsze pozwalały na utrzymanie, a raczej nie pozwalały na utrzymanie, To ustawa mm, z osiemnastego roku wprowadziła możliwość, znaczy wprowadziła obowiązek wypłaty stypendiów, stypendiów, które są połączone z procentowym wynagrodzeniem profesorskim i to przez, przez pierwsze dwa lata stypendium jest delikatnie niższe. Po kolejnych dwóch latach kształcenia w szkole doktorskiej tak, następuje ocena śródokresowa, czy rzeczywiście są postępy, czy rzeczywiście jest szansa na zrealizowanie tego doktoratu i czy rzeczywiście merytorycznie będzie on spełniał pewne kryteria, które musi spełniać.
Czyli po takiej ocenie, prawda?
Po tym okresie stypendium doktoranckie jest podnoszone i tutaj rzeczywiście e, to z pewnością pozwala na to, żeby doktorant w większym stopniu mógł się skupić nad procesem, który, który musi stworzyć, czyli de facto nad doktoratem. Aczkolwiek, tak jak zawsze, te pieniądze nie są wystarczające na wszystko. Nauka pewnie nigdy nie będzie dofinansowana na takim stopniu, na którym my, młodzi naukowcy oraz naukowcy, byśmy tego chcieli. Warto również wskazać przykład, że pomiędzy doktorantem chociażby polskim a amerykańskim jest niewielka różnica, pięćdziesiąt tysięcy dolarów rocznie, ponieważ taką różnicę mniej więcej między nami doktoranci w szkołach, doktoranci realizujący doktorat w Stanach Zjednoczonych otrzymują. No i to też są środki, które mają wystarczyć tylko i wyłącznie na, na utrzymanie, nie na prowadzenie badań, bo tutaj uczelnie, ministerstwo gwarantuje nam osobne środki, osobne pule. To są środki stypendialne, które mają nam pozwolić na utrzymanie się, żeby po prostu nie podejmować dodatkowego zatrudnienia, co niestety nie zawsze jest możliwe, no bo tutaj stypendium niestety nie jest powiązane z minimalnym wynagrodzeniem albo ze średnim wynagrodzeniem w gospodarce, więc już nas niestety minimalne wynagrodzenie wyprzedziło.
No dobrze, ale no skoro właśnie pan y, y, o tym powiedział, y, to o tych aktywnościach chciałem porozmawiać. Właśnie jak udaje się y, pogodzić no właśnie to, co jest dla pewnie wielu pewnym nadrzędnym celem, rozwijanie swojej kariery naukowej, prowadzenia badań, no na tym można powiedzieć pierwszym y, etapie, z pozostałą aktywnością zawodową, z być może innymi aktywnościami, bo przecież wszyscy jesteśmy ludźmi. Pan jest aplikantem adwokackim, żegluje pan zresztą ze świetnymi wynikami. To jest jakiś rodzaj także poświęcenia, chyba niemałego.
Tak, zgadza się. Tutaj trzeba gdzieś, tak jak zawsze, tak jak zawsze w życiu, znaleźć ten złoty środek, ten balans, który nam pozwoli i pracować nad doktoratem, i utrzymać się. Część z nas, doktorantów, prowadzi również życie rodzinne, obowiązki rodzicielskie. No i przykłady pokazują, że, że dla chcącego nic trudnego. Czasem jest to faktycznie okupione krótką dobą, krótkim czasem na, na sen, na regenerację, ale da się to połączyć. Doktoranci tutaj mm, oczywiście podejmują zatrudnienie, Prowadzą równolegle swoje badania. Przykładem takim, że, że da się różne rzeczy połączyć, jest, jest tak jak pan wspomniał, mój przykład. Oprócz realizowania doktoratu jestem w trakcie odbywania aplikacji adwokackiej. W wolnych chwilach staram się żeglować, co też, co też daje możliwość uczestnictwa w szkole doktorskiej, ponieważ my, doktoranci, możemy brać udział w zawodach Akademickiego Związku Sportowego. No i chociażby w ubiegłym roku miałem okazję reprezentować tutaj naszą uczelnię, Katolicki Uniwersytet Lubelski, podczas akademickich Mistrzostw Polski akurat w żeglarstwie. Także gdzieś na pewno da się to połączyć, aczkolwiek nie jest to łatwe.
O tym, że szkoła doktorska to nie tylko nauka, też można się, i to też także pewien rodzaj przyjemności, czy, czy towarzyszą temu pewne, pewne takie przyjemne akcenty, może być szykowany, przygotowywany bal doktoranta. To już zdaje się, przygotowania idą już pełną parą?
Tak, zgadza się. Tutaj przygotowania do, do lubelskiego balu doktoranta idą już pełną parą. Odbędzie się on w połowie stycznia przyszłego roku. I rzeczywiście ta integracja środowiska jest niezwykle istotna tutaj na, na tym naszym polu, na, na tym polu doktorantów, ponieważ może ona zaowocować i bardzo często owocuje bardzo innowacyjnymi rozmowami, bardzo, bardzo ciekawymi mm, kwestiami, które są poruszane przez doktorantów z innych szkół doktorskich, z innych ośrodków, które kształcą doktorantów i dzięki temu między innymi można się zainspirować czymś w swoich badaniach, albo można stworzyć często owocem takich właśnie spotkań na niwie towarzyskiej, ale właśnie wśród, w gronie doktorantów są wspólne badania, które, które są podejmowane przez doktorantów z różnych ośrodków. No i ta integracja społecze- społeczności doktoranckiej jest właśnie tutaj niezwykle istotna.
Czyli można połączyć przy tej okazji przyjemne z pożytecznym. No dobrze, doktorat, przygotowanie tego, no, tej pierwszej ważnej rozprawy, to jest początek budowania swojej kariery naukowej. A co, a co potem? Co dalej? Pan już myśli na ten temat, czy na razie skupia się na tym, co tu i teraz, żeby w sposób ambitny, rzetelny realizować te zadania, które przed panem stoją właśnie jako człowieka, który funkcjonuje w ramach szkoły doktorskiej w dziedzinie, tak jak powiedzieliśmy, w dyscyplinie nauki, nauki prawnej.
Tutaj akurat Jeżeli chodzi o mój przypadek, no to, no to jest to stricte wszystko połączone z zajęciami na aplikacji adwokackiej, które, które muszę łączyć i z egzaminami, które równolegle odbywają się i na aplikacji, i w szkole doktorskiej. W szkole doktorskiej też warto powiedzieć, że mamy sesję egzaminacyjną, mamy, mamy zajęcia, musimy tworzyć pewne projekty, ale również musimy dbać przy tym wszystkim o rozwój naukowy, musimy starać się publikować, żeby rzeczywiście ten dorobek już w tym miejscu powoli był budowany, że jak obronimy naszą pracę doktorską, uzyskamy ten upragniony tytuł doktora, to już będzie ten dorobek w postaci publikacji na tyle wystarczający, który nam otworzy, pozwoli nam otworzyć kolejne drzwi.
A to nad czym w takim razie pracuje pan Paweł Marczak?
Tak, więc moja rozprawa doktorska nawiązuje do, do stricte moich zainteresowań zawodowych. Otóż staram się przygotować doktorat na temat bezpieczeństwa prawnego adwokata w polskim porządku prawnym. Także starałem się połączyć naukę z moimi zainteresowaniami zawodowymi, żeby gdzieś tam to się przenikało jedno z drugim.
Zatem nie pozostaje nic innego, tylko życzyć sukcesów. Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę i dzisiejsze spotkanie. Paweł Marczak, przewodniczący samorządu doktorantów K U L ze Szkoły Doktorskiej Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego w dyscyplinie nauki prawne, który był gościem naszego programu KULcast. Bardzo dziękuję jeszcze raz za rozmowę.
Serdecznie dziękuję.